Siemka wszystkim, z tej strony Kitek, a dzisiaj zagramy w Tokę Bokę. No to odpalamy naszą tokę. Tokę Bokę.
Pium, pium, pium.
Dobra, tak więc teraz polecimy kupić nasz piękny nowy dodatek. Znaczy w sumie nie piękny nowy dodatek, ponieważ bolą mnie ząbki. Czemu bolą mnie ząbki? No powiedz.
No bo Kitek nie mył ząbków i musiał leczyć trzy naraz, także myjcie zęby!
Po pierwsze ona oszukuje, ponieważ my leczyłem tylko dwa ząbki. Po następne to nie dlatego, że nie myłem ząbków, bo myłem ząbki. I to nie jest prawda, więc teraz wchodzimy co?
Kitek? Kitek, czy ja właśnie widzę jajko na jakimś misiu?
Gdzie jajko na misiu?
Tu.
Mm, jakiś miks.
Co to jest?
Nie wiem, odpalimy.
Ale to było urocze.
Co, co to jest?
Jakaś strona, uhuhu.
Toka strona. Stoka...
Nie.
Dobra, wracamy.
No wracajmy. Myślałam, że tego zobaczymy, tego miśka w jakimś dodatku nowym, a tu nie.
Dobra, kupujemy nasz piękny nowy dodatek, który zwie się jak?
Dentysta.
Dentysta.
Dajcie znać, czy boicie się dentysty, czy nie.
Właśnie, napiszcie w komentarzu. Kto boi się dentysty, pisze zły dentysta. To jest dobre.
A ten, kto nie, to dobry dentysta.
Ale mm, dobre, dobre, tak jest, okej.
Uuu, zaszalałam.
Dobra, tak więc dentysta był tutaj.
Zimowy?
No.
Że niby co, że jak na nartach się wywalisz, to idziesz do dentysty.
Tak, no wtedy musisz naprawić wszystkie zęby.
<laughs> Na łyżwach.
No, nie ma tak łatwo.
Ooo.
Kupujemy!
I wracamy za chwilkę.
Dobra, no to budujemy!
Uuu, aż dentystę, tak?
Że dentystę.
Okej. To jakiś ząbek tam powinien być.
Ej, czemu mnie cofnęło?
No wejdź w końcu do tej gry.
Ale czemu mnie cofnęło?
Lamusem.
Nie mów tak.
<laughs> No nieprawda, patrz.
Sam jesteś lamusem. O, dobra, buduje się. Nasz dentysta buduje się właśnie tutaj.
Ale on...
Dobra.
A myślałam, że będzie duży, bo to rusztowanie było duże.
Jak duży? Ale za każdym razem jest takie rusztowanie, a potem na przykład jest taki mały domek.
No wejdź tam w końcu.
Dobrze, wchodzimy do naszego pięknego dentysty, ale mnie tak naprawdę bolą ząbki, że masakra, no. Jak ja nie nalub- jak ja nie lubię.
Uuu, jaka szczena!
O matko, co tu się dzieje?
A tutaj jaki duchoząbek. Albo czachoząbek.
Duchoząbek? Ej, dobra, pierw wyciągniemy naszego k i naszą muffinkę.
O nie, to ja? O nie.
Ponieważ muffinka, kiedy jeździła sobie na desce, zniszczyła sobie, zniszczyła sobie ząbki.
Ja? To ciebie bolą zęby! Kitek, czy ty w ogóle zwróciłeś uwagę na tego tutaj?
No co?
Bo ja właśnie się w nim zakochałam, jaki słodki.
Co to jest?
Nie wiem, ale jest słodki. Ej, ukradł mi go!
Pan Ząbek.
Oddawaj mi go!
Da się go zjeść?
Dziękuję. Ej, no Łukasz, po prostu daj mi go.
O, siedzi, on ci siedzi na kolankach, zobacz.
Ojeju, ej, ale uroczo! Ej, to ja tak zostaję. O, widzisz, z pucharem.
Dobra, odłożyłem.
Kto jest zwycięzcą? Ja jestem.
Dobra, czyli Kitek już zdjął swój hełm i będzie musiał iść do dentysty. Tutaj widzimy takie wielkie zęby. O, weźmiemy sobie pastę. Czy pasta działa?
Zjeść?
Nie, nie zjadł jej. Kitek ją...
A, ja pamiętam, były jakieś takie różowe pasty i one były takie pyszne.
Tu jest taka elektryczna szczoteczka. Bzzz. O, Mufinie dam. A nie, Kitek.
Wolicie elektryczną czy zwykłą? Napiszcie.
O nie, to są numerki. Nie, numer jeden.
Ale no, Kitek, to ciebie bolą zęby, nie mnie.
Mufinka, jesteś pierwsza! Ale ty weźmiesz, bo ty płacisz.
Kitek... Kitek.
Ty płacisz za dentystę, bo dentysta jest drogi.
To ty masz pizzerię, Kitka. Moja cukiernia jeszcze się tak nie rozwinęła. Ale ty masz cały bank, zaraz, zaraz.
Ej. Ej.
Przecież ty napadłeś na bank.
Ej, zobacz! Zobacz!
To jest...
Ej, serio, ej, ty widziałeś to gdzieś wcześniej?
Czekaj, co to jest?
Przyznaj się.
No nie widzę, to jest myszka.
Bo ja bym tego nie wyczaiła.
To jest myszka zębuszka!
Myszka zębuszka, wróżka zębuszka!
No jak wróżka zębuszka? No myszka zębuszka, o czym ty mówisz? No zobacz, myszka, która ma zęba. To jest myszka zębuszka.
Matko, ja myślałam, że to jest jakiś plecak z zębem.
Myszka zębuszka.
O matko.
Przestań kłamać. I czemu panem doktor... Aha, ja wiem, czemu panem doktorem jest bubr.
Bo on ma najlepsze zęby! On przecież zasuwa nimi na potem, no, ten tego drewnie.
Ojej. Ojeju, jakie on ma tutaj dziwne rzeczy. Zobacz. Znieczulonko ma i ma inne jeszcze takie rzeczy. Tutaj ma lusterko. Nie, to zdjęcie.
Mhm.
Czy można aparat założyć Kitkowi?
To jest aparat?
Tak, założyłem aparat mu.
O mateczko.
Albo... <laughs> Panu Bobrowi założymy aparat. Co to jest?
A to różowe?
Ja się boję tego wszystkiego. Co to jest?
Ja też się tego boję.
O, okulary. Ej, posadzimy go na tym. Dzień dobry, od dzisiaj Kitek będzie dentystą, tak więc zaczniemy od założenia panu czegoś takiego.
O nie. To on już nie będzie miał bobrowych zębów, jak się ty nim zajmiesz, Kitek.
Jak to nie? Zobacz.
Co?
Rentgen zębów.
Rentgen zębów.
Znaczy w sensie, no o zobacz, widzisz? Ej, no jest! Zobacz, jaki Kitek ma ząbki.
Zobacz, który ci się uszkodził przy okazji.
Eleganckie mam ząbki. Jak uszkodził? Nic się nie uszkodziło. O, musimy sobie na, napełnić kubeczek, żeby wypłukać. Ile tu jest rzeczy ciekawych. O, ty, tu jest duże zdjęcie moich ząbków. A ta pani czy ma zdrowe ząbki?
Pani? To jest dziewczyna.
Pani jakaś, no. <gasps> Widzisz to? Tam są guziczki. Pojedziemy na górę.
Myślisz, że żartujesz? Aha, w ten sposób.
Eee, ale to mało działa.
To ja inaczej sobie wyobrażałam.
Tu jest jakiś zielony ząb. Można go tu postawić? Ej, o co chodzi?
O, jaki mały on jest.
Ej, co to za maszyna? Ej, no nie no, no ktoś niech powie, do czego służą te wszystkie rzeczy?
No to sobie zorientuj się, no po to kupiłeś ten dodatek, tak?
Zjadłem jakąś tabletkę.
Aha.
O nie.
Pienisz się?
Tu są pieniążki? Czemu tam są pieniążki? Nie da się zjeść pieniążków, a może ona może... A nie, dobre, nie było tematu, jednak zjadła to.
Po prostu ma lepsze zęby niż ty.
Możliwe. O matko, jaka szczekawa. Kujemy kitka w tyłeczek. Ej, co się stało? Ej, co się stało? Czemu ja jakiś... Co?
No mówiłam ci, że będziesz się pienił, jak weźmiesz tą tabletkę.
To jeszcze jedną. Jeszcze jedną.
Uuu, będziesz miał dobrą energię i fazę i tak dalej.
Wow. Ej, tu jest kolejna szczykawka. Jezu, ja naprawdę nie rozumiem, co tu... Ej, co to jest woreczek?
I tak szybko klikasz, że ja nawet nie ogarniam, co się dzieje.
Ej, ja nie wiem, co tu też się dzieje. Ja nie mam zielonego... Statuetka złotego zęba! Zmywarka.
Tak, czy ty się tak rozkojarzasz? To słyszysz, jak ty się rozkojarzasz?
Wrzucimy zęby do zmywarki.
Przyszedłeś do dentysty.
No ale ja nie wiem, co to ten... Co to jest? Zwiertło. Ty... Nie no.
Nie jemu, on ma przecież bobrowe zęby!
Ej, naprawdę, to są takie wszystkie przyrządy, które naprawdę używa ten yy, stomatolog.
Może to dlatego, że to jest dodatek dentysta?
Yy, no i co? Buru, buru, buru.
Nic nie mówiłam.
Finkę tą wielką szczoteczką.
Kitek, odsuń, w ogóle nie zbliżaj się do Muffinki z tymi rzeczami, dobra? Bo ona ma piękne ząbki.
Tam są rybki. Tam są rybki. Ej, a można kitka do akwarium? Nie da się. A myszkę? Można myszkę dać do akwarium.
Wychodzę.
<gasps> Myszka pływa w akwarium!
Aha.
Ej, ona będzie tam pływała? I musimy na nią popatrzeć, czy nic się nie stanie. Nie myszko? Może wyciągniemy albo ząbka dorzucimy. Też on pływa!
Nie top mojego ząbka, daj mi go na kolankach.
Ale o, zobacz! Ale on pływa!
On tonie.
On jeszcze diamenta wrzucimy.
Nie wiesz, jak się na ciebie patrzy?
Dla wyglądu. Nie, on chce, on się cieszy, on się uśmiecha. Nie wiem, po prostu nie. Ja, ten dodatek jest jakiś dziwny, no.
Może dlatego, że nie lubisz dentysty.
I że cię zęby bolą po dentyście. Patrz, tu masz jakiś strój, elegancko.
Od dzisiaj będę asystentem pana, pana Bobra.
A to, a to, no to chciałam. Patrz to.
A to jest dla... co?
O, jesteś teraz y, pielęgniarką.
<laughs> Nie ma słoneczka. Skończyło się słoneczko.
O matko, to jest trochę creepy. Ej, tu można dobry creepy odcinek nakręcić.
Czy to można... Ej, czy to można wlać? Tak mi się wydaje. Ej, naprawdę można to wlać.
Żeby nie buchło. Ale cze czemu u dentysty takie rzeczy? Moment, jaka fiolka!
No i buchło. <laughs> No i co zrobimy?
Kitek, Kitek, ja już chcę stąd iść.
Czemu chcesz stąd iść?
Bo ja, ja się boję dentysty.
No, to jest naprawdę dziwne. Ej, wiecie co?
No, tym bardziej w tym dodatku. Proszę cię, weź mnie stąd. Ale daj mi ząbka na kolankę.
Jeżeli by... Dobra, ja wam powiem tak. Jeżeli znacie tu jakieś fajne sekrety, ponieważ ja nawet nie widzę tu żadnych sekretów. To jest naprawdę też dziwne, bo tu...
No, odkryłeś ten ze szczoteczką.
A to taki sekret? No przecież to było normalne, wielka...
No bo tu jest za dużo rzeczy, żeby coś zorientować się.
No przecież to było... O, wsadzimy tam mufinę. Do środka.
Kitek, nie, proszę cię, Kitek, weź mnie stąd. Tylko daj mi mojego ząbka. Ja chcę mojego ząbka.
Nie, ej, nie no, zostaw.
Tak, nie no, Kitek, proszę. No weź, fuj, weź to ze mnie.
Ząbek pływa, co ty robisz? Przecież to jest dystrybutor do wody. O, to ty byłaś za nim. Masz pana ząbka.
Ja już stąd wychodzę. Chciałabym się z wami już pożegnać. Pa wszystkim.
Założyłem ci hełm, nawet nie wiem, czy widziałaś.
Super.
Okej, czyli tak mi się wydaje, że tutaj nie ma nic takiego. Więc skoro już byliśmy u dentysty i tak naprawdę Kitek ma wszystkie zdrowe zęby, ten Kitek w grze, bo ten Kitek tutaj nie ma. Bolą go ząbki.
No już masz zdrowe, tylko że cię bolą, bo miałeś robione.
No w sumie też racja. To skoczymy jeszcze gdzie? Na pocztę. Mogę skoczyć na pocztę? Na pocztę mam jakiś prezent do odebrania, którego nie odbierałem już jakiś czas temu. Dobra, szybko skoczymy na naszą pocztę i zobaczymy, jaki prezent ma Kitek, ponieważ Kitek nigdy nie odbiera prezentów. A wszystko to jest wina tego, że Mufina odbiera prezenty, a Kitek nie odbiera prezentów.
O matko, ile ci rzecz... O! <laughs>
Co? Co, co tu się dzieje?
Mnie nie wyjmuj, ja nie chcę temu towarzyszyć.
Chodź.
Kitek!
Ja mam pomysł. Spakujemy pana Ząbka w paczkę.
O nie! Dobra, poza ja rozkminiałam w ogóle, co ty robisz? Nieważne.
Da się Kitka w paczkę spakować? A da się to w paczkę spakować? Da się.
Ech.
Patrzcie, będzie teraz tak ładnie wyglądało, że tyle tu paczek jeździ. Mufinka na tor.
Kitek, weź mnie stąd, proszę.
Twój puchar poszedł na tor. Dobra, nieważne. Co ciekawego może tutaj wyjechać?
Złoty prezent!
Skąd złoty prezent?
Nie wiem.
Co jest w złotym prezencie?
No fajne rzeczy.
Co? Kitek dostał kota. Dostałem kota. To za to, że byłem dzielny u dentysty.
Tak! Zamiast naklejki.
Tak więc, jeżeli chcecie też, jak ja... Co się stało? Czemu ja go tam wsadziłem? Zobacz, gdzie on siadł. Jeżeli chcecie tak jak Kitek dostać super kotka, musicie iść i dzielnie znieść dentystę. Co prawda Kitek troszeczkę niezbyt dzielnie zniósł tego dentystę.
Mm.
Opierał się, zrobił mu tam niezły bajzer.
Uciekł.
O, co to jest? I ty to widziałaś? Co to za listy?
Normalnie, były.
Żartujesz?
No tak, przecież ten, ten napisał Kitek dla Mufiny u mnie.
Serio?
No tak, ale skleroza z ciebie, o matko.
Coś mnie kłamczysz tu chyba.
Mhm.
Czy kotka wsadzić na motor? Rum, brum.
A da się mózg wsadzić do głowy?
No ale zobacz, no jeździ, o co ci chodzi? No przecież wsadziłem. Zobacz. <laughs> Dobra, mam nadzieję, że taki filmik wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i dzwoneczek, żeby było więcej takich filmów.
Subskrypcje.
A jutro pojawi się kolejny odcinek z jakiej gry? Muffinka. No jutro. Jutro pojawi się kolejny odcinek z Toki.
A!
Mufina jest ogólnie w innym świecie, tak więc, bo zamiast mi pomagać, to ona się bawi telefonem, wiecie?
Ale jakiej toki?
No, jakie, jakiej Toki?
Pa wszystkim!
Na razie!